Był jednym z najwybitniejszych polskich, a nawet światowych chirurgów. Dnia 16 listopada 1880 roku przeprowadził pierwszy w Polsce, a drugi na świecie zabieg operacji raka żołądka. Wydał wiele publikacji oraz stworzył metody, które stanowią podwaliny medycyny na całym świecie. Oprócz pracy naukowej służył też w Wojsku Polskim, dając dowód nie tylko geniuszu, ale także patriotycznej postawy. W tym materiale przybliżymy historię Ludwika Rydygiera, polskiego lekarza i wyjątkowego bohatera. Jeśli oglądasz nas w serwisie YouTube, nie zapomnij o subskrypcji i włączeniu powiadomień, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów popularno-naukowych na naszym kanale. Ludwik Rydygier dzieciństwo spędził na edukacji domowej. Z początku trafił wraz z bratem do gimnazjum w Chojnicach. Jednak rodzice, którzy mimo niemiecko brzmiących nazwisk czuli się Polakami, uznali, że pobyt w szkole grozi germanizacją ich synów. Przenieśli więc braci do katolickiego gimnazjum w Chełmnie. To właśnie tam w 1869 roku Ludwik zdał z wyróżnieniem maturę i ruszył w świat, by zostać lekarzem. Zapewne nie przypuszczał wtedy, że po 10 latach powróci do Chełmna, gdzie założy prywatną klinikę i dokona przełomowych operacji. Operacji, które przejdą do historii światowej chirurgii. W roku 1869 19-letni Ludwik Rydygier rozpoczął studia na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu w Meklemburgii. Na tej niemieckiej uczelni musiał znosić prześladowania i kary z powodu oporu przed germanizacją i podpisywania prac polską wersją nazwiska Rydygier. W czasie pobytu w Meklemburgii działał w społeczności polskich studentów. Założył m.in. akademicką korporację Polonia. Medyczne studia Ludwik kontynuował na wydziałach lekarskich w Berlinie i Strasburgu. Ostatecznie dyplom lekarza medycyny otrzymał w 1873 roku i od razu rozpoczął pracę w klinice chirurgicznej. Stosunkowo wcześnie, bo w wieku 24 lat nasz bohater uzyskał doktorat. Zaraz po tym przeniósł się do Gdańska. Tam w szpitalu Najświętszej Maryi Panny u sióstr Boromeuszek pracował na stanowisku asystenta, gdzie przyglądał się pracy doświadczonych medyków. Przez cały czas fascynowała go chirurgia i to właśnie jej poświęcał najwięcej czasu i nauki. Wreszcie, zgodnie z naszą zapowiedzią, powrócił do Chełmna, gdzie wykonywał praktykę ambulatoryjną. Na terenie obecnej Polski Ludwik Rydygier nie zabawił jednak długo. Zdecydował się na dalszy rozwój naukowy i w 1877 roku powrócił do Meklemburgii, gdzie przyjęto go na stanowisko asystenta kliniki chirurgicznej uniwersytetu. Taka posada była dla młodego Rydygiera łakomym kąskiem z kilku powodów. Po pierwsze, oznaczała docenienie jego umiejętności i możliwość praktyki pod okiem wybitnych chirurgów. Po drugie, praca na uczelni gwarantowała rozwój kariery naukowej i stabilność finansową.
Asystując starszym stażem lekarzom, Ludwik wiele się uczył, jednocześnie pracując też nad habilitacją. Tematem jego pracy było leczenie operacyjne stawów rzekomych. Zagadnienie to stanowiło w tamtych czasach nowość. Po habilitacji w roku 1878 Rydygier przeniósł się do Jeny, gdzie otrzymał stanowisko pierwszego asystenta. W 1881 roku, już po wykonaniu w Chełmnie swoich słynnych nowatorskich operacji żołądka, ubiegał się o objęcie katedry chirurgii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Jednak na skutek intryg austriackiego profesora, rywala Polaka w stosowaniu pionierskich zabiegów, Teodora Billrotha, nominacji nie uzyskał. Stanowisko to objął w końcu 6 lat później. Dwaj lekarze, czyli Ludwik Rydygier oraz Theodor Billroth, stanowili dla siebie nie lada konkurencję. Do dziś w niemieckiej literaturze medycznej wykonane pierwszy raz przez Rydygiera operacje nazywane są metodą Billrotha, mimo że Austriak dokonał ich później niż polski lekarz. Wreszcie w 1887 roku Rydygier wyjechał do Krakowa, gdzie objął funkcję kierownika kliniki chirurgii, a następnie dziekana Wydziału Lekarskiego na Uniwersytecie Jagiellońskim. Został mianowany profesorem zwyczajnym Uniwersytetu Jagiellońskiego. W Krakowie zbudował klinikę chirurgiczną, którą dziś określa się mianem białej chirurgii. Później przeniósł się do Lwowa na tamtejszą akademię, gdzie powtórzył te same osiągnięcia. Po raz kolejny otrzymał tytuł profesora zwyczajnego i po raz kolejny wybudował klinikę na wzór tej z Krakowa. Kliniką we Lwowie kierował 23 lata, piastując również urząd rektora Uniwersytetu Lwowskiego oraz dwukrotnie dziekana Wydziału Lekarskiego. W tym okresie Ludwika Rydygiera można było nazwać najważniejszym lekarzem w promieniu kilkuset kilometrów. W 1898 roku klinika otworzyła bibliotekę naukową, której Rydygier przekazał pokaźną część własnego księgozbioru. Zbiory te zachowały się do dziś. W trakcie walk o Lwów w okresie I wojny światowej Rydygier włączył się w tworzenie służb medyczno-sanitarnych Wojska Polskiego. Został przyjęty do armii jako generał podporucznik. Mimo 23 lat życia spędzonych we Lwowie, w 1920 roku postanowił wyjechać na Pomorze do Tczewa, by założyć tam prywatny szpital. Rydygier wyszkolił całe pokolenie wybitnych lekarzy, szczególną uwagę przywiązując do przekazania im zawodowej pasji. Aktywnie działał też w Towarzystwie Pomocy Naukowej, starając się pozyskać wsparcie dla potrzebujących uczniów. Zrewolucjonizował również program dydaktyczny adeptów chirurgii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Wprowadził do niego nowatorskie metody nauczania, m.in. praktyki wakacyjne dla studentów czy indywidualne prace naukowo-badawcze. Imię tego naukowca nosi wiele placówek edukacyjnych i medycznych na czele ze szpitalem Rydygiera w Krakowie, mieście, które tak wiele mu zawdzięcza. To już wszystko w tym materiale z serii poświęconej wybitnym krajowym naukowcom. Jeśli oglądasz nas w serwisie YouTube, nie zapomnij o subskrypcji i włączeniu powiadomień, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów popularno-naukowych na naszym kanale. Koniecznie zapoznaj się z naszą stroną internetową platformanauki.pl.